Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny, po raz pierwszy w roku 2024 u mnie tutaj na kanale. Moi drodzy, na samym początku piszcie w komentarzach, jak Wy spędziliście Sylwestra, czy było spokojnie, czy było hucznie, balowo, siedzieliście w domu na tak zwanej białej sali, czy bawiliście się gdzieś tam właśnie faktycznie na jakiejś ładnej sali balowej. Piszcie w komentarzach, a dzisiaj ja z Wami chciałem podczas tego pierwszego filmu w tym roku, roku 2024, poruszyć ten temat i zapytać, odpowiedzieć na pytanie, czy w roku 2024 jest warto wyjeżdżać do Holandii. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. No i na samym początku, moi drodzy, musimy zadać sobie pytanie, czy jest w ogóle sens wyjeżdżać za granicę. Nieraz już mówiłem to tutaj w filmach, ale dzisiaj postanowiłem jeszcze raz Wam to powiedzieć. Jest sens, jest warto wyjeżdżać za granicę, moi drodzy, pomimo tego, że wiele osób będzie mówiło, że w Polsce można zarobić te same pieniądze. Tak, jeżeli jesteście naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrymi fachowcami, możecie zarobić dobre pieniądze w Polsce. Tutaj w Holandii, jak jesteście też dobrymi fachowcami, to możecie zarobić, o, jeszcze bardzo, bardzo dużo więcej pieniędzy niż w Polsce, jak najbardziej. Ale tutaj jako zwykły pracownik na przykład produkcji, dajmy na to, i mieszkając właśnie na parku, gdzie już za domek macie odtrącone pieniądze, możecie wyciągnąć na przykład, nie wiem, 400, a nawet i w takich lepszych przypadkach nawet i 500 euro tygodniowo. 500 euro, czyli moi drodzy około 2000 euro miesięcznie i to już macie na czysto po odtrąceniu właśnie tego zakwaterowania i oraz też ubezpieczenia, bo o tym też musimy nie zapominać, żeby właśnie Wasza agencja odprowadzała Wam ubezpieczenie zdrowotne. No i żeby sobie tak szybko, moi drodzy, teraz to tutaj przeliczyć, to 2000 euro razy zrobimy sobie 4, bo w zależności od tego, jak stoi właśnie waluta euro, czy to tam 4,40, 4,60, raz 4,20, no dajmy na to, że jest to 4, więc te wasze, <clears throat> przepraszam, 2000 euro jest to w tym momencie 8000 złotych. Mając 8000 złotych, macie te pieniądze na czysto. W Polsce możecie zarobić 8000 złotych, ale musicie też zapłacić właśnie czy to czynsz, jakiś tam, nie wiem, prąd, gaz, coś tam dodatkowo i tych pieniędzy zostaje Wam mniej. Więc tu musimy pamiętać, że tutaj zarobek w Holandii jest zawsze liczony razy 4 w Polsce, więc tak czy tak się to opłaca. No i kolejna fajna informacja, która będzie przydatna dla Was, jak w sumie wszystkie tutaj na tym kanale. <laughs> Jeżeli już zdecydujecie się na wyjazd tutaj do Holandii, no nie tylko do Holandii, bo na przykład w Niemczech lub w innych krajach tak samo, ale mówimy tutaj na tym kanale o Holandii, więc jeżeli zdecydujecie się już postawić ten krok i wyjechać za granicę, moi drodzy, to powiem Wam, że teraz jest najlepsza okazja na to, czyli teraz w styczniu. W styczniu jest najlepsza okazja, moi drodzy, ponieważ już tak powiedzmy luty, marzec, jak powiedzmy zaczyna się już sezon, to szklarnie czy na przykład sortownie już zaczynają swoją pracę i w tym momencie potrzebują bardzo wielu pracowników. I styczeń jest najlepszym właśnie czasem na to, by podjąć decyzję i w lutym już sobie na przykład wyjechać do pracy za granicę. Oczywiście możecie wyjechać też na przykład w maju, w czerwcu czy tam w lipcu, tak? Ale no, moi drodzy, musicie pamiętać o tym, że wtedy będziecie dostawali już, no nie będziecie mogli tak przebierać w tych ofertach, bo będą szukali głównie ludzi do pracy na zastępstwo, bo osoby, które już pracują powiedzmy w danym tam zakładzie, dajmy na to, wyjeżdżają na swoje urlopy, więc w tym momencie tam na 2-3 tygodnie, czy tam nawet i miesiąc, czy tam 2 miesiące, dajmy na to, właśnie poszukują takich pracowników, którzy no faktycznie nie chcą zagrzać tutaj miejsca na stałe, ale chcą po prostu tylko przyjechać i troszeczkę sobie dorobić, więc taka opcja jest fajna, ale jeżeli ktoś myśli faktycznie na poważnie, by przez cały rok sobie zarobić trochę więcej pieniążków, nie tylko przez na przykład 2 miesiące, to moi drodzy, powtórzę jeszcze raz, styczeń jest najlepszym właśnie czasem na to, by podjąć taką decyzję. I tak, moi drodzy, takim oto właśnie sposobem przeszliśmy do końca tego filmu. Mam nadzieję, że ten film był dla Was interesujący i przydatny w takie pełnowartościowe informacje. I drogi widzu, jeżeli jesteś nowy tutaj u mnie na kanale, tu nad moim palcem widzisz taki napis subskrybuj, podążaj za nim, tam na dole kliknij ten przycisk. Tutaj pokazuje się dzwoneczek. Ten dzwoneczek, jeżeli tam klikniecie też na dole, będzie Wam przypominał, znaczy wysyłał powiadomienia o wszystkich moich nowych filmach. Dlatego, moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i pamiętajcie, by postawić ten pierwszy krok, by wyjechać za granicę. Jeżeli chcesz wyjechać, nie zastanawiaj się, wyjeżdżaj. Ok, moi drodzy, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!
Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!